partnership means to each of the partners. In order for this cooperation to continue, we really like, uh, our <stansioning> to express their Przy stole Pani Burmistrz Janet Czulniksen oraz Starostwa Lecieborskiej Grzegorz se mnie składają deklarację o kontynuacji tego partnerstwa. Chodzi burmistrz Janet Czulniksen, ofiaratów Holanda, dużego sztabu, dla pozycji

war ein guter Moment für Applaus. Pan, wiem, że teraz to też jest moment.